Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj krótki komunikat, krótki materiał, ale myślę, że bardzo ekscytujący, ponieważ pragnę dzisiaj Was zaprosić na nowy kanał, który założyłem, kanał Polskiego Instytutu Remote Viewing, który tworzę i to jest miejsce, które będzie dedykowane specjalnie wyłącznie metodzie percepcji pozazmysłowej, właśnie zwanej Remote Viewing, czyli zdalne postrzeganie. To jest temat, który będzie na tym nowym kanale obecny, a to dlatego, że stwierdziłem, iż jest tyle różnych aspektów tej metody, tyle różnych ciekawych rzeczy, że warto osobny nowy kanał założyć, tym bardziej, że od jakiegoś czasu prowadzę regularnie zajęcia z tej metody, uczę tej metody, pracujemy wspólnie w grupach remote viewerów i odkrywamy różne fascynujące tematy, a w jakimś bliżej nieokreślonym, ale w przyszłości, w jakimś nadchodzącym czasie będę chciał również właśnie pokazać Wam wyniki sesji, pokazać Wam, jak ta praca przebiega od wewnątrz na kanale. To za jakiś czas zaczniemy natomiast od krótkich materiałów, krótkich filmików, które będą omawiać kolejne elementy tej metody, kolejne aspekty z różnych stron, podejście i również Wasze pytania, Wasze propozycje, co byście chcieli, żeby zostało omówione, być może co byście chcieli, żeby zostało zbadane i w jakiś sposób potem upublicznione, być może. To są rzeczy, które będziecie mogli proponować i zgłaszać właśnie poprzez komentowanie, komentarze na nowym kanale pod oczywiście filmami. Także serdecznie tam zapraszam, zapraszam do subskrybowania. Koniecznie również użyjcie tego dzwoneczka, który jest przy subskrypcjach, który jest do powiadomień, ponieważ obecnie YouTube generalnie jak dacie subskrypcję, a nie klikniecie tego dzwoneczka, to bardzo prawdopodobne, że nie dostaniecie powiadomienia o nowych materiałach, więc to jest bardzo przydatne. No i pamiętajcie, łapka w górę pod każdym filmem to jest coś, co z jednej strony daje mi znać, że obejrzeliście i chcecie więcej takich materiałów, a z drugiej strony też pomaga generalnie kanałowi się rozwijać w jakiś sposób, dodatkowo promując te filmy. Także serdecznie zapraszam, nowy kanał, link w opisie poniżej. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć!